Dzisiaj poruszymy kilka interesujących zagadnień z zakresu rozwoju gameplayu naszej ulubionej gry, a także zadamy najważniejsze pytanie, a mianowicie: FIFO, dokąd zmierzasz? Aczkolwiek najpierw zastanowimy się nad tym, gdzie ta FIFA dotarła obecnie, jakie wiążą się z tym możliwości czystej zabawy oraz w jaki sposób gameplay został zniszczony przez Voltę Football, bowiem nie da się ukryć, że to, jak rozwijała i zmieniała się ta gra na przestrzeni pięciu ostatnich lat, to był prawdziwy roller coaster, bowiem chociażby jeszcze w takiej FIFA piętnaście strzały z bardzo pokaźnego dystansu to była po prostu codzienność. Nawet w materiale dostępnym na tym kanale o nazwie Nietykalni odcinek specjalny, który został nagrany ledwo ponad dwa lata temu, odbył się mecz zakończony wynikiem sześć do jednego, w którym tylko jedna bramka nie została zdobyta zza szesnastki. Przy czym wiele goli z tamtego pojedynku absolutnie nie da się odtworzyć w FIFA dwadzieścia. Od tamtej pory FIFA obrała nieco inny kierunek, przy czym możliwości zdobywania bramki z pokaźnego dystansu były stopniowo ukracane, aż dotarliśmy do FIFA dwadzieścia, gdzie w tym roku osobiście straciłem chyba raptem dwa no albo trzy takie gole zza pola karnego, a Toty De Bruyne z siłą strzału oraz strzałami z dystansu notowanymi na dziewięćdziesiąt dziewięć nie przejawia większej skuteczności uderzeń zza szesnastki niż niejedna srebrna karta sprzed lat. Przy czym jest to o tyle zaskakujące i zastanawiające, że przecież uderzenia z dystansu to jedne z tych, które najbardziej kochają kibice. No a dodatkowo, jak pokazują statystyki, w rzeczywistości bramki zza pola karnego to jedna ósma wszystkich goli, podczas gdy obecnie w FIFA ta średnia jest o wiele, o wiele niższa. Zostawiając jednak na chwilę ten wątek, warto zwrócić także uwagę, jaki masakryczny zwrot akcji dokonał się w FIFA dwadzieścia z racji na pojawienie Volty Football, która ma przecież ten sam gameplay co pełnowymiarowa FIFA. I o ile on jeszcze jako tako sprawdza się na miniaturowych boiskach, to na tych pełnowymiarowych, delikatnie mówiąc, wprowadza lekką nudę, bowiem do tego momentu FIFA rozwijała się w ten sposób, że z roku na rok dawało się zdobyć w niej coraz więcej efektownych goli w coraz prostszy sposób. I chociażby moja kompilacja bramek z FIFA osiemnaście, nagrana raptem po trzech miesiącach od premiery, prezentuje trafienia, które trudno byłoby odtworzyć w najnowszej produkcji od E A. Aczkolwiek idąc jeszcze dalej, czyli do FIFA dziewiętnaście, z tej gry nie stworzyłem nawet żadnej kompilacji bramek, bowiem byłoby to nudne, gdyż piękne gole po efektownych trikach były w niej codziennością pozwalającą nam strzelać w ogóle jakiekolwiek bramki i w konsekwencji wygrywać całe mecze, no bo nawet ja sam podczas testu Ronaldo Nazario w dziewiętnastce zdobyłem nim więcej goli po El Tornado czy Bolasi Fliku niż w ogóle rozegrałem meczów, więc dziewiętnastka to było apogeum efektownej gry, aż w tym momencie dotarliśmy do dwudziestki, gdzie efektowna gra praktycznie nie istnieje, a sam gameplay jest dosłownie bezpłciowy. To znaczy, oczywiście w FIFA dwadzieścia da się zdobyć wciąż piękne i efektowne bramki, nawet sam zdobyłem jedną z nich w ten weekend, ale nie jest to zdecydowanie coś, co często oglądamy w meczach online, albo co chcemy wykonywać, by zaskoczyć rywala w momencie, w którym walczymy o prowadzenie. No i przez to w tej całej nieschematyczności gra jest nieco nudna, niewyrazista i dosłownie bezpłciowa, bowiem nie ma w sobie żadnego elementu charakterystycznego dla niej samej, gdyż tak na dobrą sprawę każdą odsłonę serii kojarzymy z czymś konkretnym. A to główka, a to driven, a to El Tornado plus volley i tak dalej, i tak dalej. No a w tym miejscu pojawia się pytanie, z czym skojarzymy po latach FIFA dwadzieścia? No no właśnie. Problem ukróconej gry dla zabawy i nierealistycznie zawężonych strzałów z dystansu możliwych do zdobycia z odległości maksymalnie około jakichś dwudziestu dwóch metrów nie jest wcale tak błahy, jak mogłoby się wydawać, bowiem jak wiemy, chociażby w ten weekend odbyły się klubowe mistrzostwa świata i wielu prograczy na nich występujących skarżyło się, że ich rywale ustawiają maksymalną głębokość składu, gdzie dosłownie murują się całą drużyną w obrębie własnej szesnastki. No i takiego muru wręcz nie da się obejść, co zresztą znając silnik gry jesteśmy w stanie sobie wyobrazić. W rzeczywistości w takiej sytuacji pełnego wycofania przez rywali, chociażby Kevin De Bruyne po kilku uderzeniach z dystansu raczej bez problemu pokonałby zasłoniętego przez obrońców bramkarza, ale nie ma to miejsca w FIFA dwadzieścia, gdzie bez względu na wszelkie okoliczności żaden zawodnik nie jest w stanie zdobyć gola chociażby z trzydziestu metrów. Więc FIFA dwadzieścia ma w sobie niespotykany do tej pory poziom równowagi, który sprawia wręcz, że wielu graczy ma w niej problem nawet z tak prostą i często spotykaną w rzeczywistości czynnością jak zdobycie bramki głową. No i chociaż ogólna koncepcja takiego realizmu jest słuszna, to chyba na ten moment E A posunęło się z tym wszystkim zbyt daleko. Oczywiście to, co oglądaliśmy w FIFA dziewiętnaście albo mecze rodem z piętnastki, gdzie czasem padało po kilka bramek niemalże z połowy boiska, są niezbyt realistyczne, ale zdaje się, że w tej całej historii najbardziej zrównoważona i dająca także frajdę, jak zresztą na grę przystało, była mimo wszystko FIFA osiemnaście, w której wypadałoby raptem znerfić nieco driven shoty i poprawić grę bramkarzy. No bo tak poza tym w tej grze, jeśli ktoś chciał, mógł strzelać piękne bramki, ale jednocześnie ich zdobywanie nie było na tyle skuteczne, że gole takie mogły być zamiennikiem podstawowych strzałów. No i co też ważne, bramkarze czasami zbytnio oddalali się od linii bramkowej, co sprawiało, że byliśmy w stanie pokonać ich z bardzo pokaźnego dystansu, a to bez wątpienia przydawało się, jeśli rywal zbytnio murował się w polu karnym, no bo jak wiemy, Właśnie ta możliwość uderzeń za szesnastki zmusza przeciwnika do gry, a nie ciągłego stania pod własną bramką. No a FIFA dwadzieścia niestety dopuszcza do meczów, które zainteresowani e-sportem mogli oglądać w ostatni weekend. Więc dwudziestka wprowadziła do rozgrywki sporą dozę realizmu, ale zabrała przy tym to, na czym wielu graczom zależy chyba najbardziej, czyli prosty fun z gry dla czystej zabawy, bo akcje typu wjechanie w pole karne ze skrzydła do pustej bramki albo zwykłe uderzenie po krótkim słupku cieszą, jeśli są golami zdobytymi przy wyniku na trzy do trzech. No ale tak poza tym raczej szybko nudzą. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!